Jeśli lubicie książki i bibliotekę, bardzo Was proszę, żebyśmy wszyscy na 3-4 krzyknęli: lubię moją bibliotekę. Pięknie, to teraz jeszcze raz, tak najgłośniej jak potraficie. 3, 4.
Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka.
Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stekają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Leciał wysoko bocian, długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc.
Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, rzadka to gratka.
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali.
Teraz uwaga, krzyczymy najgłośniej jak potrafimy, a po haśle rzepki w niebo. 3, 4.
Brawo! I w niebo balony! Pofrunęły nasze rzepki.
Nie ma problemu.